Witajcie w kolejnym odcinku z kariery menadżera w FIFA 22. Muszę przyznać, że już stęskniłem się dosyć mocno za tą karierą, bo ostatnich 5 odcinków nagrywałem naraz i było to już ponad tydzień temu. No więc wracam do FIFA po długiej przerwie i mam już sobie ochotę pograć. Cieszy mnie też to, że dostałem od was sporo różnych propozycji, jeśli chodzi na przykład o transfery, formacje czy takie rzeczy jak długość odcinka. Ale o tym sobie po kolei porozmawiamy. Na początek myślę, że trzeba się zająć tym, co jest w tym momencie najważniejsze, czyli transferami, bo zostały nam zaledwie 3 dni, właściwie 2 dni okienka transferowego do końca. A nasz budżet transferowy jest naprawdę niewielki i będzie to dosyć dużym wyzwaniem, żeby dokonać jeszcze jakiegoś wzmocnienia w tym odcinku. To będzie bardzo trudne w tym okienku. Jeśli chodzi o wasze propozycje, to dostałem m.in. propozycję, żeby sprowadzić Franka Riberiego. I to jest oczywiście ciekawe nazwisko, duże nazwisko i możemy być nim zainteresowani. Natomiast nie jestem pewny, czy on nie kończy kariery już po tym sezonie. Nie, nie kończy kariery, więc możemy go dodać do listy transferowej, tylko jeszcze powstaje pytanie, czy my chcemy Franka Riberiego? To jest napastnik, 77 ocena ogólna. I czy ktoś taki by się w naszej drużynie w ogóle przydał? No, za Higuaina mógłby być, tylko że wiecie, mamy dużo większe potrzeby w środku obrony. Jeśli chodzi o środek pomocy, Gregory jest tutaj. On chyba miał czerwoną kartkę w poprzednim odcinku, już po prostu tego nie pamiętam. Dobra, to tutaj dokonamy zamiany takiej. Więc tak wygląda nasz skład w tym momencie. I szczerze mówiąc nie wiem, czy Ribery powinien być naszym priorytetem, bo lepiej byłoby wzmocnić środek obrony w tym momencie. Dostałem też propozycję, żeby sprowadzić jakiegoś środkowego pomocnika lub środkowego obrońcę, młodego, perspektywicznego z Europy, ale nie dostałem żadnych nazwisk konkretnych. No jeśli chodzi o młodych zawodników, to raczej wolałbym sprowadzać ich z Stanów Zjednoczonych, czy też z MLS po prostu, a z Europy raczej ściągać właśnie tych bardziej doświadczonych, starszych zawodników. No ale zobaczymy, jak to się wszystko poukłada. Zobaczmy jeszcze, muszę sobie przypomnieć, kogo mamy na tej liście życzeń. I czy tutaj jest ktoś, kogo byśmy mogli ewentualnie sprowadzić? No, ciężka sprawa. Zastanawiam się, czy ten transfer byłby możliwy. Myślę, że on byłby możliwy, ale szczerze mówiąc nie wiem, czy chcę dokonywać tego transferu i czy te pieniądze, które mamy w tej chwili na koncie, nie lepiej byłoby zainwestować w drugiego... Aha, my mamy już drugiego skauta. Zapomniałem szczerze mówiąc o tym, że kupiłem ostatnio tego drugiego skauta. No mówię, dawno nie grałem, to pozapominałem o paru rzeczach, które już robiliśmy. I rozumiem, że on jest... On jest wysłany do Kanady, dobra. Muszę sobie przypomnieć też tutaj juniorów, jakich mamy.
Okej. No zastanawiam się, czy jest sens bardziej kupować Ribéry'ego, czy zatrudnić nowego skauta. Zobaczmy, kogo tutaj w ogóle mamy. No mamy całkiem fajnych tutaj, mamy nawet 5 na 5 gwiazdek. Ktoś taki na pewno by nam się przydał. I myślę, że prędzej chcę pójść w tym kierunku. Akurat mamy 4 miliony. I wiecie co, chyba tak zrobię, bo Ribéry w tym momencie naprawdę no nie jest piłkarzem, który byłby nam jakoś specjalnie potrzebny. Tak mi się wydaje. Akurat atak mamy dobry. A znowu nie chcę też kupować kogoś do środka obrony teraz, bo to musiałby być ktoś ze średniej półki, a chciałbym kupić od razu kogoś, wiecie, jeśli młodego, to on będzie dużo kosztował, nie? A jeśli kogoś w wieku bardziej zaawansowanym, no to musiałby być ktoś naprawdę dobry i te pieniądze też będą wtedy duże. I myślę, że ten budżet, którym teraz dysponujemy, no jest po prostu za słaby, żeby kogokolwiek sprowadzać i żeby to miało jakiś większy sens. Więc myślę, że kupimy sobie tego skauta z Meksyku po prostu. I go od razu gdzieś wyślemy, może nawet do Meksyku. Dobra, myślę, że możemy go wysłać do Meksyku na pół roku. Okej, czyli wydaliśmy praktycznie wszystkie pieniądze właśnie na tego skauta, ale myślę, że to jest dobry ruch i mam nadzieję, że sprowadzi on nam jakiś fajny talent. Troszeczkę jeszcze tutaj środków zostaje, ale no tak jak mówię, uważam, że jakieś transfery tutaj kolejne, czy tam jeden jakiś transfer, bo maksymalnie na jeden, jak już byłoby nas stać, no po prostu nie mają większego sensu. Zerknę jeszcze na ten zespół nasz, żeby zobaczyć, czy wszyscy zawodnicy, których chciałbym sprzedać, są na liście transferowej. Niektórzy są na liście do wypożyczenia i tak ma zostać. No tak, ci wszyscy są na liście transferowej, więc to było zrobione. Więc myślę, że możemy przejść po prostu już do końcówki tego okienka. Mamy jakąś wiadomość. Okej, Azevedo, nasz junior, został wypożyczony, to już wiemy. Do Polski, to jest ciekawe. Mamy raport zwiadowczy. Dobra, wiecie co, ja może poodrzucam jednak tych zawodników, którzy mi tutaj nie pasują. Wcześniej tego nie robiłem, wszyscy oni tutaj się kisili i trochę za dużo ich tutaj już się porobiło. Więc poodrzucamy ich. No obawiam się, że tutaj żadnego jakiegoś większego talentu znowu nie spotkamy. Tego możemy sobie zostawić jeszcze, niech tutaj będzie. Tego powiedzmy, że też. Tych dwóch odrzucamy. No dobra, ale tej dwójki mimo wszystko nie biorę, tylko ich tutaj po prostu zostawiam, żeby byli dalej obserwowani. I przechodzimy dalej. Czyli w tym okienku transferowym tak naprawdę już nic konkretnego nie zrobimy. Jeśli chodzi o wasze propozycje, to miałem też propozycję, żeby zmienić formację na 4-4-2. Podobno jest ona lepsza w kwestiach defensywnych, a nam to jest w tym momencie bardzo potrzebne. Tylko powiem wam, że ostatnio ten zespół zaczął już wyglądać trochę lepiej. Ostatnie wyniki są dosyć zadowalające, wygrywamy sporo spotkań, więc myślę, że na razie jeszcze się wstrzymamy z takimi zmianami. Oferta za Higuaina, ale no to raczej nie wchodzi w grę.
Wiadomo, pieniądze by się przydały, ale on ma u nas zostać. On jest nam potrzebny. Więc wstrzymam się jeszcze ze zmianą formacji, bo po prostu uważam, że w tym momencie nie jest to konieczne. Jeśli nasze wyniki by się mocno pogorszyły, zaczęlibyśmy grać dużo słabiej, to wtedy oczywiście wypróbujemy tą formację 4-4-2. Tymczasem kończymy już ten ostatni dzień okienka transferowego. Tutaj już się z pewnością nic nie wydarzy. Nawet jak dostaniemy jeszcze jakąś ofertę, to już nie zdąży to dojść do skutku. Ale nie dostajemy żadnej oferty, więc kończymy sierpień. Mamy jeszcze raport o juniorach. Zobaczmy, jak tam nasi juniorzy, ta dwójka. No oni nie wyglądają jakoś źle, więc niech się tutaj powoli rozwijają. Tego byśmy mogli już sobie nawet dać do drużyny seniorów, ale wstrzymam się z tym jeszcze na razie. Zerknijmy oczywiście też na kalendarz. Tutaj mamy teraz bardzo duże zagęszczenie spotkań. Okej, tak to wygląda, dobra. Jeśli chodzi o mecze, bo na początku tej kariery mówiłem wam, że będziemy robić dużo na rozbudowanej symulacji, ale szczerze mówiąc uznałem, że chyba bardziej ciekawe będzie jednak robienie tego, przynajmniej w tym sezonie, w większości na szybkich symulacjach, bo po prostu te rozbudowane symulacje trochę się za bardzo przeciągają, a nie jesteśmy jeszcze na takim poziomie, żeby te mecze były jakieś bardzo istotne. Wiecie, w tym momencie po prostu jesteśmy na etapie budowania drużyny mocnej i to jest nasz priorytet, a wyniki w tym sezonie schodzą tak naprawdę na dalszy plan. I myślę, że po prostu będzie ciekawiej, będzie lepiej, jeśli sobie będziemy robić to na szybkich symulacjach. Pójdzie to wszystko też szybciej. Ok, w tym meczu remisujemy. Jak zwykle klasycznie statystyki mieliśmy znacznie lepsze. Zerknijmy sobie może na oceny. Czy ktoś się wyróżniał? No, Jose, który strzelił bramkę z pewnością. Dobre oceny ma Fabregas, to cieszy, ale bardzo słabe oceny naszej obrony, co w sumie nie dziwi jakoś specjalnie. Ok, przechodzimy dalej. Więc no widzicie, wzmocnienie tej obrony jest kluczowe przed następnym sezonem. Niestety ocena w oczach zarządu cały czas spada. No właśnie, bo wciąż nie zrobiliśmy tego, więc wiecie co? Mam nadzieję, że to zadziała, bo wiem, że z tymi wymaganiami od zarządu to różnie to bywa. Ale spróbujmy w takim razie zrobić tak. Poszukamy sobie kogoś ze Stanów Zjednoczonych.
Tylko gdzie te Stany Zjednoczone są? Chyba będą... Nie, też nie tutaj. Dobra, tutaj będą Stany Zjednoczone. Jako USA, dobra. I po prostu poszukamy sobie wśród wolnych zawodników kogoś ze Stanów Zjednoczonych. Czy ktoś taki jest? No niestety nie. I tutaj się pojawia problem. Jeszcze ewentualnie możemy sobie sprawdzić Kanadę. Szukamy Kanady. Dobra. Czy jest jakiś wolny zawodnik z Kanady? No niestety też nie ma. Jeszcze możemy sprawdzić ewentualnie Meksyk. I pewnie też nikogo nie będzie, oczywiście. No więc no mamy problem. Jeśli chodzi o ten cel od zarządu, to na pewno go nie spełnimy. Zobaczmy, co tam jeszcze jest. Czy jest coś jeszcze, co byśmy mogli ewentualnie spełnić? No, ciężko może być. Awans do rundy barażowej, czyli rozumiem, że to jest ta czołowa siódemka, do której dążymy, bo w ogóle na którym miejscu jesteśmy w tabeli? No niestety na 8. Ale to nie są duże różnice. No będziemy gonić tą czołową siódemkę i myślę, że to się ostatecznie uda, ale na pewno też łatwo nie będzie. Gramy z czwartą drużyną tabeli. Czy chcemy jakichś zmian dokonać? Lalana jest trochę zmęczony, więc w jego miejsce Mota. I myślę, że w ten sposób możemy wyjść. No oby udało nam się w tym meczu wygrać. Potrzebujemy bardzo tego zwycięstwa w tym momencie, ale niestety przegrywamy. I powiem wam tak, jeżeli kolejny mecz znowu przegramy, czy też zremisujemy, po prostu nie uda nam się zdobyć kompletu punktów w meczu z Toronto, to zaczynamy kombinować z formacją. Niestety tutaj zespół też jest bardzo zmęczony, bo mieliśmy bardzo krótką przerwę, więc damy tutaj pograć trochę zawodnikom słabszym z ławki. Za Fabregasa by się przydało też kogoś wprowadzić. Nie za bardzo jest kogo wprowadzić. No ale dobra, niech zagra tutaj Mota. Opaskę dostaje Mandanda, może być. No i takim składem spróbujemy sobie wyjść na Toronto. No mam nadzieję, że tym razem 3 punkty będą nasze, bo jeśli nie, ale dobra, są nasze. Pedro, Mota i Lassiter. Jak zwykle statystyki bardzo ładne. No i wygrywamy, więc jeszcze się wstrzymamy na ten moment ze zmianą formacji. No ale wszystko zależy też od tego, jak to dalej będzie wyglądało. Mamy 7. miejsce na ten moment, więc ja się z tego powodu cieszę. Lassiter chciałby zagrać w kolejnym meczu. Być może zagra. No, dziękuję, że mi to powiedziałeś. No i lecimy. Gramy tym razem z New York Red Bull.
No i niestety skład jest znowu mocno zmęczony, więc znowu potrzeba trochę zmian. Przydałoby się kogoś w ogóle na atak, bo tak naprawdę mamy tam tylko Higuaina, więc ten Ribery tak naprawdę na tej pozycji by się nawet przydał, ale i tak uważam, że dobrą decyzję podjęliśmy, żeby kupić skauta. Kogo by tutaj... Dobra, zobaczmy, czy Taylor może grać na ataku. Nie za bardzo. A jeśli damy mu tą pozycję, no to powiedzmy, że może. Najlepsze strzały wśród nich ma Pedro, więc Pedro niech będzie tutaj. Dobra. Pedro jako napastnik sobie zagra. Co byśmy jeszcze zrobili? Na pewno trzeba kogoś za Fabregasa, który się bardzo szybko męczy. I dobrze by było jeszcze wprowadzić może McVeigha tutaj. Dobra, takim składem wychodzimy na New York Red Bulls. I ten mecz znowu wygrywamy. Mimo słabszych statystyk, tym razem wyjątkowo. No powiem wam, że ten wynik bardzo cieszy, bo to wcale nie był tak łatwy rywal. Zobaczymy, jak to się przekłada na miejsce w tabeli. Jest miejsce szóste. No słuchajcie, ja jestem zadowolony z tego, jak nam idzie w tym momencie. Zaczęliśmy może ten odcinek nie najlepiej, ale teraz dwa fajne zwycięstwa. Więc no ja się naprawdę cieszę. Zobaczmy, kto tam dalej na horyzoncie na nas czeka. Teraz będziemy mieć trochę odpoczynku, to dobrze. Atalanta nas czeka. Atlanta, przepraszam, 29 września. To na pewno nie będzie łatwy mecz. Ale troszeczkę mniej gęsty kalendarz jest w tym momencie, co na pewno mnie cieszy, bo po prostu bardziej wypoczęty będzie ten skład. Gramy z Nashville, które jest na miejscu 10. No i fajnie by było w tym meczu po raz kolejny zwyciężyć. Czy wychodzimy takim składem? No ja bym jednak Motę dał za Fabregasa, który znowu jest troszkę zmęczony. Opaska kapitańska dla Mandandy. I lecimy. Czy będzie trzecie zwycięstwo z rzędu? Tak jest. I po raz kolejny wygrywamy 3-1. No powiem wam, że rozkręca się ten nasz zespół. Naprawdę, w tym odcinku idziemy jak na razie bardzo ładnie. Awansujemy znowu wyżej na miejsce piąte. Bardzo mnie to cieszy. Lecimy dalej i przed nami spotkanie z liderem, nowym liderem tej konferencji, czyli z Atlantą na wyjeździe. Szykuje się jeden z najtrudniejszych meczów no, tego etapu sezonu. Zobaczmy, kogo nam znalazł nasz nowy scout w Meksyku. Czy jest tu ktokolwiek ciekawy? No ten gość ma bardzo fajny potencjał, więc go podpiszemy, choć ocena początkowa jest słabiutka. O, no i Ochoa wygląda naprawdę świetnie. To może być duży talent, podpisujemy go oczywiście. Niektórych zawodników mogę jeszcze zostawić na obserwacji. Tych na pewno odrzucamy.
I ten zawodnik może sobie jeszcze tutaj zostać. Zobaczymy, jak tam będzie się zmieniać jego sytuacja. No i gramy z Atlantą, zespołem, który jest na pierwszym miejscu. Oni mają lekko zmęczony zespół, my mamy wypoczęty i myślę, że w ten sposób możemy do tego meczu wyjść. 3 zwycięstwa z rzędu. Nie sądzę, że tym razem... <laughs> Jednak, już miałem powiedzieć, że nie sądzę, że tym razem się uda, ale wygrywamy 3-2, czwarte spotkanie z rzędu z liderem tej konferencji, mając naprawdę fajne statystyki i jeszcze nie strzelając karnego. Gdybyśmy wykorzystali rzut karny, to byłoby 4-2. Więc ten mecz naprawdę był bardzo dla nas udany. To jest czwarte zwycięstwo z rzędu i ja sam jestem pod wrażeniem, jak nam świetnie w tym momencie idzie. I to jest już trzecie miejsce w tej konferencji. Słuchajcie, początek tej kariery był trudny. Pierwsze mecze były naprawdę nieudane i ja się bałem, że skończymy gdzieś na dnie tej tabeli, bo blisko tego dna już byliśmy. A teraz jesteśmy blisko szczytu. Mimo że to jest wciąż jeszcze ten sam sezon i to tak naprawdę mniej więcej połowa sezonu dopiero minęła. Więc naprawdę dzieje się. I jest coraz lepiej. Mamy raport zwiadowczy od Kanadyjczyka. Czy w końcu mamy tutaj kogoś ciekawego? No, potencjał Johna Adamsa jest ogromny, więc go bierzemy. Oczywiście zaraz tych juniorów, wszystkich, których mamy w szkółce, damy im plany rozwoju. Tu jest fajny potencjał, okej, spróbujmy. Resztę natomiast... O, dobra, tego też jeszcze wezmę. Resztę natomiast odrzucamy. I zobaczmy, jak to w tej chwili wygląda w naszej szkółce juniorów. Mam nadzieję, że z tych zawodników, których tam mamy, przynajmniej niektórzy okażą się naprawdę dużymi gwiazdami w przyszłości i dużymi wzmocnieniami dla naszej drużyny. Tutaj mamy bramkarza. No to sprawa jest oczywista. Kolejny bramkarz Phillips. Dajmy mu wybiegającego, zrobi to szybciej. No i mamy tego Adamsa, który ma fatalną ocenę początkową, 38 zaledwie, ale zobaczmy, czy to jest rzeczywiście środkowy obrońca. Jest dosyć wysoki. No, potencjał wygląda świetnie, ale ta ocena wygląda fatalnie. Z tym, że to oczywiście nie jest obrońca. Jest on dosyć szybki, dobre podania i dribbling. W co byśmy mogli z nim pójść? Mógłby to być środkowy pomocnik. Moglibyśmy też iść z nim na bok pomocy. I to by nawet miało sens. Zobaczmy, co jeszcze ewentualnie. Na skrzydło, no nie, nie chciałbym mieć tak wysokiego skrzydłowego. Chociaż zobaczmy, czy to by miało sens w jego wypadku. No w sumie by miało, jeśli chodzi o rozwój.
W jego wypadku też ofensywny pomocnik jak najbardziej miałby sens. 11 tygodni, środkowy pomocnik 10 tygodni. Dobra, ja bym spróbował z nim iść w środkowego pomocnika. W defensywnego pomocnika 2 tygodnie. No ale nie, myślę, że jednak środkowy pomocnik to jest to, co spróbujemy z nim zrobić. Mamy tutaj Ochoę. Prawy obrońca. Wzrostem by pasował. Czy rzeczywiście to może być boczny obrońca? Jak najbardziej. Tutaj to pasuje. Zobaczmy, czy nie byłby lepszy jako cofnięty lewoskrzydłowy. No nie. Ale zmienimy go na lewego obrońcę, bo jest lewonożny. Więc tak tutaj to ułożymy. I jeszcze mamy tego Ortiza. Ocena początkowa słaba. Środkowy pomocnik. Wzrost 178 cm. No nie wydaje mi się, żeby to był środkowy pomocnik. Coś bardziej ofensywnego zdecydowanie by tutaj trzeba było mu dać. No to mógłby być ofensywny pomocnik. To by mu bardzo pasowało. Ewentualnie nawet środkowy napastnik. Czy to by było lepsze w jego wypadku? Nie, chyba jednak nie. Skrzydło też by było całkiem dobrym rozwiązaniem. Dobra, myślę, że albo ofensywny pomocnik, albo skrzydłowy, ale spróbujmy skrzydłowy, bo w przypadku naszej drużyny, naszego klubu jest to bardziej opłacalna opcja. Resztę zostawiamy po staremu. No i tak się prezentuje w tej chwili nasza drużyna juniorów. Wygląda to całkiem nieźle. Przechodzimy dalej. Przed nami spotkanie z Nashville. No, juniorów dopiero co sprawdzaliśmy, więc nie ma co tutaj się przyglądać. No i przechodzimy... Aha. 2 miliony wpłacił klub Tondela za Rodrigueza. Muszę się upewnić w ogóle, który to jest zawodnik. Rodriguez. Zobaczmy, kto to jest. O kogo tutaj chodzi? Aha, chodzi o niego prawdopodobnie, tak? On ma klauzulę... Tak, on ma klauzulę 2 miliony. Więc świetnie, to jest fantastyczna wiadomość tak naprawdę, bo ogromne pieniądze dostaniemy za gościa, który nie jest tego wart i nie grał u nas w ogóle. No, nie będę mu nic odpowiadał na tą wiadomość. No i przechodzimy do meczu z Nashville, który jest na 5. miejscu, czyli... Dobrze mówię? Aha, bo jest w drugiej konferencji, dobrze. Słuchajcie, ten odcinek trwa już ponad 20 minut. Miałem się jeszcze odnieść do tego, że pisaliście mi swoje propozycje odnośnie tego, ile powinny trwać odcinki.
I miałem propozycję między innymi taką, żeby odcinki trwały około 20 minut, ktoś inny pisał, że lepiej około 30 minut, tymczasem kolejne zwycięstwo z rzędu, już nawet nie wiem, czy to jest piąte czy szóste. Powiem wam tak, mi najwygodniej byłoby nagrywać odcinki nieco powyżej 20 minut, czyli mniej więcej tyle, ile trwa ten. Dla mnie to by było najwygodniejsze, najlepsze i myślę, że w ten sposób właśnie zrobimy. Więc za chwilę będziemy kończyć ten odcinek, przesymulujemy sobie jeszcze tylko parę dni. Okej. Natomiast nasza sytuacja jest naprawdę świetna w tabeli, bo to jest trzecie miejsce i zmienił się wygląd tabeli, co oznacza, że przechodzimy jakby do drugiego etapu sezonu. Czy to już są te baraże, o których wymaga od nas zarząd? Prawdopodobnie nie. No ale dowiemy się, o co w tym chodzi, bo czy baraże to jest to samo, co faza playoff? Nie wydaje mi się. Zerknijmy jeszcze, jak to wygląda w kalendarzu teraz. Ok, zbliżają się kolejne spotkania i one się skończą tutaj w listopadzie, więc to będzie dosyć istotna faza sezonu. Zerknijmy jeszcze. Aha, ten wygląd się tutaj zmienił po prostu przez to, że przez chwilę nie było spotkań. Czyli tak naprawdę jeszcze będziemy tutaj kontynuować. Dobrze. Będziemy kontynuować jeszcze tutaj grę normalnie w sezonie. Zmienimy pozycję tym zawodnikom, którym możemy to zmienić. Rodriguez sprzedany, to co mnie bardzo cieszy. I teraz tak, tutaj na lewego obrońcę, z prawego obrońcy, więc to nic nie zmieni, jeśli chodzi o jego ocenę. Natomiast tutaj będziemy mogli mu dać to. Zaledwie tydzień, więc szybko będzie się rozwijał nam ten zawodnik. No i za chwilę gramy z drużyną, która jest na pierwszym miejscu, kolejny lider tej konferencji. My jesteśmy na miejscu trzecim i naprawdę nie tracimy dużo nawet do lidera, co jest świetną wiadomością. No ale ten mecz zagramy sobie już w następnym odcinku. Za dzisiejszy bardzo Wam dziękuję. No i do usłyszenia następnym razem.